Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Witam Was ciepło i serdecznie w kolejnej bitwie, już ostatniej, jednej ósmej G R B czołgów ciężkich. Pretor podejmował wyzwanie G T R X-a. Niestety znowu Pretor musisz <laughs> odpaść w jednej ósmej, strasznie mi przykro. G T R X okazał się lepszy, jeśli chodzi o wagę powtórki niż twoja. Twoja, twoje punkty dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć to jest bardzo wysoko. Nie wystarczyły, żeby się przez G T R X-a, e, przewalić. Niestety ten się okazał, e, trochę silniejszy niż, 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 niż twoja powtóreczka. Więc zobaczmy, w jakim stylu Pretor kończy zabawę w jednej ósmej czołgów ciężkich. Jedziemy tutaj oczywiście A M X-em pięćdziesiąt sto, czyli ciężkim czołgiem, z dużym, dużym cudzysłowie oczywiście ciężkim czołgiem amerykań-, y, amerykańskim, francuskim oczywiście, e, ósmego tieru. Dlaczego cudzysłów przy ciężkim? Ponieważ ten, e, czołg nie posiada praktycznie pancerza. dziewięćdziesiąt z przodu, trzydzieści pięć z tyłu, trzydzieści z boku, to jest kadłub, wieżyczka, dziewięćdziesiąt, trzydzieści i trzydzieści, e, pod takimi kątami, że no ciężko cokolwiek tym czołgiem odbić. Działo oczywiście sto milimetrów, średnie obrażenia, e, trzysta, na penetracji dwieście trzydzieści dwa, na pociskach premium. Penetracja wzrasta do dwustu sześćdziesięciu trzech, sześć pocisków w magazynku, oczywiście w jednej kasecie, strzał między pociskami niecałe trzy sekundy, przeładowanie kasety niecałe pięćdziesiąt bez żadnych dosłuchaczy. Widzimy tutaj, Pretor ma trochę bardziej rozwiniętą załogę, trochę bardziej rozwinięte, rozwinięty czołg, więc to przeładowanie trwa czterdzieści sześć pięćdziesiąt trzy. Pretor jest na środku, próbuje coś tutaj złapać na pierwszy cel, przeładowuje się, zostało mu jeszcze dwadzieścia sekund, więc strasznie długo trwa. Mam nadzieję, że będzie to warte zachodu i coś się tutaj pokaże, coś będziemy mogli postrzelać. Na razie tutaj sam, wszystkie ciężkie czołgi pojechały prawą stroną, część ciężkich czołgów pojechała na lewą stronę, więc drużyna się bardzo ładnie rozjechała. Nie mam tutaj niestety X V M A, więc nie wiem, jakie tu są kolorki, więc zobaczymy, jakie, jak tutaj drużyna da sobie radę. Lewa strona powoli się przepycha, prawa strona się powoli przepycha, więc mam nadzieję, że Pretor będzie miał w ogóle co do czego, do czego strzelać jeszcze. Dwie odznaki biegłości na lufie, więc ten czołg już jest znany. O, to będzie, będzie bardzo fajny pojedynek tych lightów, T trzy siedem kontra T trzy siedem. Zobaczymy, kto będzie obro-, obronną ręką. Ten ginie, czerwony, <laughs> i spada do naszego zielonego, który też o mało nie ginie, zeskakując z tego wzgórza. Pretor, co ciekawe, dzielnie się spina na tą, na tą górkę, podjeżdża pod tą latarnię. Zobaczymy, czy będzie miał jakiś przestrzał. Pierwszy raz to Bulldog, niestety na szczęście dla nas nas nie trafia. Nie, nie mamy żadnego damage'a zadanego, to będziemy się z nim ganiać dookoła tej, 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 e, latarni. Bulldog bierze nogi za pas, ucieka przed naszym bohaterem. My mamy tutaj przestrzał tego T dwadzieścia pięć na dwa, ale na razie nie, nie ryzykujemy. Widzimy, prawa strona elegancko tutaj pcha, a lewa, yy, nawet nie wiem kiedy zniknęła. Te ciężkie czołgi poszły się przejść pod naporem przeciwnika. No i teraz lewa strona jest pusta. Widzimy, dwa ciężkie czołgi się przebijają przez środek, więc Pretor już się na nich ustawia tutaj z górki. Będzie miał przestrzał. Ma też skauta, który stoi w kwadracie G trzy, E dwadzieścia pięć, elegancko. Na pewno będzie świecił w tych krzaczkach to, co się dzieje tutaj na polu bitwy. Wsparcie też leci dołem. I S trzeci i W Z się wróciły. T trzy cztery pojechał sam do przodu, żeby bronić tej flanki, przepychać dalej. Pierwszy frag, kolejny oczywiście zdobyty przez tego T trzy cztery. Bulldog pada pod naporem tego Amerykańca. Nadal czekamy, aż, aż coś nam tutaj wyjedzie. Pretor jeszcze nie oddał żadnego strzału w tej bitwie, więc na razie nie ma możliwości, żeby jakikolwiek damage mógł oczywiście mu wpaść. Tak to samo z W N osiem. Pojawia się amerykański Tedek. Pierwszy strzał, drugi strzał z, z damage'em i ze sfragowaniem. Mamy pierwszy frag, pierwszy damage na naszym koncie. Jeszcze cztery pociski w, w kasecie. W tym, w tym momencie, jak panterka nas wyczaiła, dostajemy nieprzyjemną bułkę od, tej, od tego niemiaszka. To delikatne wycofanie. Kolejna buła. Cały czas się świecimy, cały czas jesteśmy widoczni, jak pantera ma na nas przestrzał.
Pretor z kolei się ustawia na te czołgi na dole. Będzie pierwszy strzał w tą suczkę, weszło. Kolejny strzał już nie zdążył, ale teraz się przeładowujemy na tego T cztery. Kolejny frag, kolejny, kolejny damage, przepraszam. No i jeszcze jeden wystarczy, żeby tą kasetę słusznie opróżnić. Jedna kaseta tysiąc sześćset obrażeń, jak dla mnie jak najbardziej sympatycznie. Czołgi ciężkie przepchnęły tego T cztery, który był po prawej stronie. W Z K i I S trzy jadą środkiem. Pretor się przeładowuje. Mamy jeszcze trzydzieści sekund do przeładowania, więc teraz jesteśmy oczywiście wyłączeni z bitwy. Pretor postanowił wyjechać naokoło, zajechać te czołgi ciężkie od prawej strony w owierzel, lewą stroną, czyli środkiem idą nasze dwa ciężary, więc teraz chwilkę poczekamy, aż się przeładowujemy. Pretor tutaj myśli, że pewnie ten I S tutaj wyjedzie, będzie miał na tego I S trzeciego przestrzał. Na razie nic nie pokazuje. Podejrzewam, że ten I S, a nie, jednak wyjechał na naszego bohatera. Mamy jeszcze trzy sekundy przeładowania, to będzie bolało za trzysta sześćdziesiąt, ale teraz dwa strzały i dokładnie czołgu radzieckiego nie ma. Mamy jeszcze cztery, cztery pociski w kasecie, teraz się wracamy. Widzimy, że baza jest skapowana. Nikt nie ma możliwości tej bazy obronięcia, ponieważ te dwa czołgi ciężkie poleciały środkiem, więc zostaje tylko Pretor, który teraz dzielnie leci, broni własnego kapa i trzeci kapuje, stoi w miejscu suczka, jeden, dwa, dwa, cztery, cztery, cały czas tam w niego celuje, będzie zbijała tego kapsa powolutku. Arta już uciekła do zagłębienia, no i teraz Pretor odważnie tutaj w krzaczki staje i wykończy tego, tego, ten czołg radziecki. Pierwszy strzał weszło, od razu mamy też zerowanie zegara, podjechanie bardziej do przodu, żeby mieć na niego większy przestrzał. No teraz już ten Isek nie ucieknie. Jeszcze ładnie tyłeczkiem się wystawia na naszego bohatera, dostaje kolejną bułeczkę, już nie wie gdzie uciec. Chce koniecznie kapować, ale widzi, że zostaje, zostaje otłuczony przez naszego bohatera. Strzał z dingiem na szczęście. No i teraz wykończenie w pięknym stylu tego Isa trzeciego. Trzeci frag na naszym koncie, trzy tysiące sto obrażeń. Jak się nic nie działo, to teraz widzimy, Pretor hurtowo nabija sobie ten damage i te fragi. W Z K i I S jadą na tego T trzy cztery, teraz W Z nie powinno mieć problemu z tym, tym Amerykańcem. Wymiana na pewno będzie na korzyść tego, tego, te, tego czołgu chińskiego. No i teraz środkiem przeładowujemy, dwadzieścia pięć sekund jeszcze nam zostało. Lecimy do przodu i, leci, i spróbujemy wybić te dwa T D ki oraz arty, które tam się czają. Teraz widzimy, jeden T D się pojawił przy I S-ie, trzecim, to znaczy nie ma z nim szans dokładnie i trzeci zjada tego, tego Amerykańca. W tym momencie widzimy, ta W Z K cały czas się bawi z tym T trzy cztery. No, wbrew pozorom y, Amerykaniec dał radę temu, te, temu Chińczykowi. Niby, niby że ten W Z K miała, miała y, więcej hapsów, zginęła pod naporem tego amerykańskiego czołgu. Y, Pretor Tutaj odważnie górką, środkiem leci, nawet się nie zatrzymuje, zjeżdża w dół po tej, po tych przestrzelinach, po tych, po tych kamieniach. No i teraz lecimy na tą jak panterkę, która nam parę tutaj strzałów przysłała. Jest spot, ciekawe gdzie nas wyświeciła, jest i ta jak, jak panterka stoi sobie tutaj elegancko w krzaczkach, więc będzie pierwszy strzał. Dostała. Sama wymiana jest dosyć niekorzystna, bo nie wiem, czy zdążymy jeszcze ją, jeszcze ją trafić. Teraz będzie chyba na styk! Oj, zdążył ją ubić na szczęście. W tym momencie chyba też Arta strzeliła tuż koło nas, więc na szczęście dla Pretora ten strzał szybko wszedł. Czekamy, gdzie jest Arta. Jest po lewej, więc teraz będzie kolejny frag na naszym koncie. Strzelamy bez nawet przymierzenia większego. Zdejmujemy tą artylerię. No i teraz zostajemy, Pretor zostaje sam na tego T trzy cztery z Jumbo. Mamy dwa, mamy dwie pestki, więc widzimy teraz bardzo fajne zachowanie ze strony Pretora. Nie jedzie najbardziej oczywistą drogą, nie wyjeżdża tą, tą górką na C pięć, tylko jedzie naokoło. Tam na pewno ten T cztery będzie się spodziewał tego M X-a, więc musi go zajechać naokoło. Lecimy dalej. Mijamy tutaj po drodze Artę, która leci kapować. Widzimy, że ta suczka raczej nie ma jakichś większych statów, nawet bez, bez, bez X V M A, ponieważ cały czas stoi w jednym miejscu. Nie, nie wiem, po co ona tam stoi jeszcze, więc, więc no cóż, jego sprawa. Zawsze się musi trafić jakiś pomidorek początkujący. Tylko czemu wszystko to jeździ w czołgach premium? To mnie, to mnie ciekawi. Dlaczego gracze, które mają, którzy mają naprawdę niskie W N osiem, którzy jeszcze nie, te bity i tej, tej gry nie ogarniają, kupują sobie czołgi premium. Przecież te czołgi tak wcale nie są lepsze, yy, tym bardziej, że, że yy, taka gra osłabia naszą, naszą drużynę, ale to już szczegóły, to już jest rozmowa na inną, o, może nawet, no, może nawet na ciemnotę, to jest ciekawe, to jest ciekawy temat, ale to już szczegóły. Jedziemy dalej, próbujemy znaleźć tego T trzy cztery, ciekawe, czy on się wrócił, czy stoi przy tym kapie, to jest bardzo ciekawa sprawa. Pretor jedzie na środek, ja bym jeszcze pojechał bardziej, ba-, bardziej naokoło, ale widzę, chyba Pretor ma lepszego nosa niż ja. Zobaczmy, czy tego Amerykańca tutaj wyświeci. Jest w krzaczkach, nic nie pokazuje, nic nie ma, cały czas jest i Amerykaniec, no i to będzie chyba jego zguba. Wie, wie, że się pokazał. W tym momencie Pretor kończy bitwę, cztery tysiące trzysta obrażeń, sześć fragów. Zobaczmy wyniki końcowe naszego bohatera. Przed wami wyniki Pretora. E, początek bitwy nie dawał e, szans, jakichś tam przesłanek, że ta bitwa tak się ładnie potoczy dla naszego bohatera, a jednak cztery medale za zero przecinek pięć punkta, w tym masterka wbita na tym M X pięćdziesiąt sto, to jest ciekawe, dwa medale za jeden punkt, Top Gun oraz duży kaliber, e, sześć fragów ubitych, dwa razy I trzeci, raz T dwadzieścia pięć na dwa, raz suczka osiem, raz T trzy cztery i raz jak Pantera, więc tak siódemki, ósemki mniej więcej powpadały naszemu bohaterowi. Nie jest źle, siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset czterdzieści dwa kredyty brutto, dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy expa na bonusie z kontem premium na czysto, ten exp wynosi tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa. Bardzo ładny wynik, jak mówiłem wcześniej, sześciu ubitych, Eee, cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa damage'a zadanego. Według naszej, za, za pomocą naszej lufy oczywiście patrzę na wynik suczki, zero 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 zero. Bardzo ładne, bardzo ładna gra ze strony pana wodzu. Jak mówiłem wcześniej, nasz bohater ubił cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa damage'a po spocie. Bardzo ładny wynik, dwa i pół tysiąca jeszcze dodatkowo. Otrzymał trafień dziewiętnaście, znaczy zadał trafień dziewiętnaście, trafił razy siedemnaście, sam otrzymał trafień sześć i pięć go spenetrowało, więc spora, spora, spora część. Dwa czołgi wyspotował, ośmiu, ośmiu uszkodził, sześciu zniszczył, przejechał prawie trzy i cztery dziesiąte kilometra i punkty obrony bazy sześćdziesiąt dwa, jak najbardziej na propsie. Na plus, jeśli chodzi o kredyty, czterdzieści osiem tysięcy pięćset równiutkie, więc jest sympatycznie. Dziękuję Ci za udział. Niestety znowu musimy się pożegnać w jednej ósmej, a żałuję, chciałbym, żebyś trochę dalej przyszedł. Mam nadzieję, że w kolejnej edycji będzie to już możliwe. Gratuluję G T R X-owi, bo znowu lecisz wyżej. Zobaczymy, jak sobie poradzisz w jednej czwartej. Zapraszam Was właśnie już w piątek na jedną czwartą, gdzie do walki stanie pierwsza para Bitwa E, Tifa i Tosiek sto sześćdziesiąt pięć oraz druga para Slime kropka P L i G T R X. Zapraszam Was, trzymajcie się ciepło, siema!